Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku Tibijskich Przygód. W sumie, Warspear jesteś? Warspearku? Maniaku? Okej, ogólnie poszukamy na razie tutaj tych mumii. O, już mamy trzeciego Wamblasta. Ulala, ulala.
Cześć, cześć, cześć. Kolejny odcinek. Twitcha. A na ten odcinek plan jest taki, żeby
Jedziesz, Kasia! Jak najwyższy poziom.
kilka zadań.
Uuu.
Wybrać
Uuu.
no też to jest swoje.
Ale bossa jeszcze musisz zabić, jak na Esmeralda!
No i trochę. No i tak, no nie.
<laughs> Nie no, serio, jedna mumia. Jedna mumia.
To mi tyle wyszło, ale najpóźniej po prostu to możemy albo albo
Albo. Kurde, czy tutaj będą te mumie, czy nie będzie? Bo jak, nie wiem, po jednej to tak średnio opłacalne. Na dole nie było ich za dużo, więc musimy... Najwyżej w inne miejsce pójdę.
na razie na to
Znalazłem ostatnio wczoraj jeszcze jednego tomba.
podobne miejsce tam biję wspaniałe
Dobra, ogarniemy sobie tutaj ten teren południowy.
miłe pokonek.
Ale no jak nie będzie ich za dużo, no to tutaj pójdziemy do innej tomby. No Kasia, weź coś zdecyduj.
No dobra. Zobaczmy, ile tutaj.
I zaraz no.
Dobra, ciśniemy sobie tutaj. O to mi się rozchodziło. O takie mumie ja walczyłem. O takie mumie to ja walczyłem właśnie. To jest właśnie to miejsce, które ja chciałem. Dobra, czyli tutaj jest najwięcej mumii, więc będziemy sobie tu wracać. Parę takich robaczków i no i co, i będzie fajnie. Tego to ja chcę się w ogóle pozbyć, bo to jest gówno nie prej. No nie, no tutaj też. Robicie tak przyjemnie. Taką przyjemność mi robicie. Cyk. Tutaj są jakieś mumie, ok, czyli tu, tutaj są wampiry, to też można podejść. Wiecie co, chyba Platinum Amulet się bardziej przyda. <clears throat> To co to jest? Jakiś teleport. O, jeszcze jedna mumia. 452, spoko. Może jednak tu zostaniemy. O, raczej zostaniemy. Nie ma co gdzie lecieć, jak tutaj jest cała taka gromadka. Ale wampirek. It's a vampire, vampire. Dobra. Kolejny Vamp Dust. Bogactwo. Gul, gul. Gul ci skoczył. Gul, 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 Crypt Shambler, wampir. No dobra, wampira możemy. Bone Shield.
Kolejny. Pięknie. Okej, tutaj demon szkielet to nas nie interesuje w ogóle. <clears throat> Utura niech leci. Dobra, i ciśniemy. Z powrotem tam na tę mumię. Tutaj nie ma co zbierać. Tu byliśmy. Mumia. A. Może, wiecie co, skoczę jeszcze sobie tu. To był Vampire? To był Vampire. Cyk, cyk, pięknie. Chcę zobaczyć, czy jeszcze tutaj jest po co iść, czy nie. Crypt, Chandler, jedna mumia. No to nie, to niekoniecznie jest po co iść. Dobra, to tutaj nie mamy po co iść. Tutaj. Gargoyle, gargoyle, Bone Beast.
Tej woli w końcu mówiliśmy. A możesz.
No. I tak, to tak. Jakoś tak. A pierścienia mamy.
Muzyczkę odpalamy na nowo, bo się chyba wyłączyła. Już nie będę eliksiru używał, bo nie pamiętam, gdzie były. Tutaj wampir na pewno jeden był. Kurkę można wcisnąć. Można przycisnąć trochę ogień stworów.
Wymieniłaś?
Ona wyłączona.
Mamo, wymieniłaś? A to dziękuję.
Już tego tak załatwię. Niech będzie. Z głowy. I dobra, teraz po Vampire'a. Nie, tutaj chyba nie było po co, tu jedna mumia. Teraz mam Vampire'a. Kultura. I lecimy co? Lecimy tu na dół i wampiry. Przepraszam, nie wampiry. Mumie kolejne.
Tutaj wolę się podleczyć. Nie wiem, 20 manasów. Powinienem chyba trochę zacząć oszczędzać, bo wyprztykamy się z manasów. Dobra, no to może z tego Exori na razie zrezygnuję. To jednak Pike Sword. Ła. A może Lifelink po prostu? Też można. Gdzie były mumie? Były mumie. Chyba z tego wszystkiego Battle Shield jest najmniej wart, więc... Moment, mamy katanę i macę. No.
Dobra, zostało nam jeszcze 15. To mam nadzieję, no nie chce mi się tych gargoyli tłuc, bo aż zerknąłem, czy kurde nie bije z full D. To tak kurde, 38, 42. Ach. Dobra, chyba wywalimy znowu tarczę, bo Battlehammer więcej. On 68, tarcza też chyba 63. 2, okej, ale no to 20 GP różnicy. Ach. Chociaż w sumie są dwie mumie.
Dobra, no zostało nam 6 5, 4. Ja uderzyłem, ale trudno. 3, 2. Dobra, i wychodzimy stąd. Robimy ewakuację z tego tomba. Powolutku sobie tutaj jeszcze sieknijmy. Ostatnie, nie wiem, wampiry czy co to będzie. Gargoyle, mumia, vampire właśnie.
I
A to ja zrobię szybciej od Kasi. Bo mi została jedna mumia. Nie wiem, czy to będzie? Nie pamiętam. Nie będzie, ale jest wampir. I health potion. No dobra, nie wiem, czy po drodze gdzieś, ale no, chciałbym z drugiej strony już mieć głowy. Do samego końca. Nie wiem, gdzie to będzie, ale coś będzie. Jakieś coś. To znowu się nazbierało. Crypt, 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 ghost, demon. Tak mi się nie chce robić. Znaleźć ostatnią mumię. Nie widzę mumii, to... O, jest. Dobra. I mamy mumię zrobione. Proszę Państwa, proszę Państwa. Task has been finished. Dobra. Posiekajmy już te crypt shamblery tutaj do końca. No. Ogólnie chyba błąd zrobiłem, że Warspear, no jesteś ty, czy cię nie ma, no cholera jasna. Wychodzimy stąd. A, zapomniałem nazwę tomba, chciałem wziąć. W sumie? Może?
Może weźmiemy. Ja nie muszę chyba tam schodzić głębiej. Znaczy głębiej. Głębiej muszę zejść, ale powinna być... Dwa. I tu nie widzę cholera. A nie, tu jest, okej. Morguthis. Dobra. Wychodzimy. Morguthis. Tomb nazwiemy. BH. Momencik, bo ja dwa slashe i dwie spacje i BH. Mods. I pięknie. No w tym jeszcze BH moc plus TP. Też warto zaznaczyć. I co? No i do miasta. Idziemy ogarnąć sobie ten burdel. O Jezu. No, będzie pięknie. What the fuck?
Dobra. I teraz posprzątajmy sobie depo po prostu. Już wiem, co będziemy robić zaraz, ale to najpierw to wszystko trzeba ogarnąć. To jest burdel. Burdel. Straszne. No i zaraz będzie poukładane. Tylko jeszcze kupujemy to i musimy wrzucić książki. I do stasza musimy wrzucić to. I ostatnia rzecz, ostatnia. Cudny. W sumie te strange amulety może też, bo kurde robi się naprawdę burdel straszny tym wszystkim. I co? To jeszcze tylko opchnijmy te rzeczy i zobaczymy, jaki mamy zarobek. 8000, wow! 9000, 9,5. Mamy 10 tysięcy. 10,5 tysiąca, a stracone dużo więcej. No, ale dobra, mumie zaliczone. A w sumie wypadło mi chyba kiedyś SSA, ale reszta są jeszcze tutaj 3 very rare.
Hi. Hello, trady, powiedzmy sobie. Jeszcze buteleczki mamy na sprzedaż. To jest 11 tysięcy, 11,5 tysiąca. No niech będzie. Strong Mana Potions. Żebyśmy mieli coś na podróże jakieś. No i co? I tyle. Tyle, jesteśmy gotowi do działania. Kolejny do działania. Kończymy odcinek, żegnam się z Państwem. Na razie, cześć.